Na przykład Wiola Kołakowska, która mówi, że mm, pandemii właściwie nie ma, że to, to tylko i wyłącznie spisek.
No, no, jeżeli, jeżeli 5 milionów zakażonych i 350 prawie tysięcy zgonów to jest nic, to ja się zastanawiam naprawdę mocno.
Ale na całym świecie? Na całym...
Na całym świecie, tak.
No to chyba jest nic.
No, no, no nie, no nie.
A grypa, a grypa sezonowa?
No grypa sezonowa to też jest.
To proszę podać, proszę podać wy- wyniki, liczby.
Ale ja podam, ale ja podam, ale ja podam.
No proszę, no bo na całym świecie przez pół roku 350 tysięcy to jest nic.
Nie, to nie jest nic. Pół miliona, ale, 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 ale ja, ja na pewno powiem.
Proszę powiedzieć jak, proszę powiedzieć grypa sezonowa, jak jest zbiera żniwo?
Prawie pół miliona. No tak.
No, czyli większość, no to niech pan nie żartuje. Jeśli mówi pan, że 350 tysięcy to jest dramat, a grypa sezonowa zbiera pół miliona, to chyba pan ośmiesza, no.
Ale, ale ja też mówię, że to jest dramat. Nie, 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 drogi panie, pan się potężnie myli.
No, no, no i, no i 150 tysięcy mniej, no.
Ja mówię, że jedno jest dramat i drugie jest dramat.
No Wojtek,
Nie, ale mówi, no.
No, ale oczywiście, że tak.
no, to uporządkujmy na chwilę. Wojtek, twoim zdaniem mm, gwiazdy, artyści,
Czy na przykład jak piszesz coś na Facebooku, czy tam na Instagramie.
Tak, myślę, że pan drogi lekarz leje wodę i pewnie mu za to płacą.
celebryci mają prawo do tego, żeby mówić... No.
Natomiast y, spójrzmy prawdzie w oczy.
No nie, my nie.
Słuchajcie, mam dwóch kolegów. Jeden zatrudnia 10 tysięcy ludzi. Drugi zatrudnia 20 tysięcy ludzi y, w sieci dyskontów, y, głównie sprzedawcy, kasjerki.
Mhm. Mhm.
Jedna osoba zdiagnozowana z tych 20 tysięcy ludzi, żaden nie zachorował. Albo kasjerki są super odporne, albo ktoś kogoś naciąga.
No.
Tylko pytanie do telewidzów. Zastanówmy się, kochani telewidzowie, jaki jest nasz interes. Nie słuchajmy ślepo tego, co mówią państwo opłacani, tylko my dbajmy o swój interes.
Ale tutaj nikt nikogo nie płaca, jakby tu chodzi za
Ale, ale właśnie, właśnie zastanawiam się nad tą opłatą.
Pozwolę, pozwolę odpowiedzieć panu doktorowi.
Nie, nie, no tutaj ja myślę, że myślę, że się pan mocno zagalopował, bo wie pan, mnie płacą za leczenie ludzi, a nie za opłatę, ale, ale niech pan, wie pan, niepotrzebne.
Ja z, mam, to ja panu przerwę. Mam koleżankę z Los Angeles, jest dziennikarką i ma, tak, i ma kilku koleży, kolegów lekarzy.
Bardzo ładnie, no ja też.
W Los Angeles za dopisanie COVID-19 y, do diagnozy lekarz dostaje 13 tysięcy dolarów. No więc niech pan, niech pan mi nie mówi o uczciwości lekarzy. No dajmy
Dobrze,
Dobra.
spokój.
rozmawiamy o zarobkach lekarzy,
Posłuchajcie.
Dziękuję panu bardzo za te wszystkie piękne rzeczy, które pan
może.
Proszę bardzo.
powiedział o medycynie, o lekarzach.
Powinniście się zrehabilitować.
Nie, no tak, no pan powinien się zresetować w ogóle. To jest dramatyczne, co pan mówi.
Nie, ale, ale zaufanie społeczne do służby zdrowia bardzo spadło i czas
Dramatyczne. Panowie, Tak, ale to
Ale
je naprawić.
właśnie, właśnie
przecież my, my się z tym zgadzamy, jesteśmy
Czas naprawić.
dlatego, właśnie poprzez takie osoby.
bardzo wdzięczni.